Cześć, jak się macie? Z tej strony Mat Mat Fifa, a teraz nagrywam sprostowanie do odcinka, gdzie powiedziałem, że Wright jest słaby. On jest rzeźnikiem. I mam... O, właśnie spotykamy kolejną ikonę. Będzie się mierzył z Desailly i mam do was takie wyzwanie. Jeżeli zostawicie pod tym odcinkiem 3 łapki do góry, to jutro też będzie odcinek i będę cały czas podwyższał próg, żeby był taki maraton. I ciekawe, do ilu filmików wam się uda to zrobić. Chyba po meczu będzie jeszcze paczuszka do zrobienia, więc również ją otworzę. I jeszcze Maldinim gram wypożyczony, bo mój Gomez niestety troszeczkę czerwoną kartkę złapał. A więc... O, brawo Jurusion, dzięki. Mogę sobie zmienić na Diaza, który jest po prostu kozakiem, kocurem. Potrafi tak dobrze zagrać mecze różne, że aż dobrze go zrobiłem, naprawdę. Jeszcze jeden rzut rożny. Spróbujemy na... To nie wyszło. Right. Right. Bardzo ciekawa piłka. No i wybił Mertens. Też typek. A, ja nie zmieniłem formacji. Tak w ogóle. A, już nie mogę wrócić. Jak będzie jakaś pokażę wam statystyki Wrighta in game, bo on ma... Zrobiłem mu tak, żeby miał 10 zgrania. Kupiłem zmianę pozycji za 5000. Tak, wiem, jestem dziwny, ale tak, takie są realia w FIFA. Nie wiem, kto mi wysłał tak. Chyba szuka przyjaciół. Mam mu dać cross. Masz, proszę. Bo on robi chyba tego. Później i tak mu strzelę gola. Nie dobra, damy mu jednego gola strzelić. Idź tu, kro. Mertensem próbuj.
A dobra, nie bawimy się tak. Sam tego zrób. Czemu Wright tak śmiesznie strzelił? Masz tu Komana. Idź se na dośrodkowanie Komanem. Proszę cię, bardzo. Patrz. Patrz, widzisz? Po dośrodku już nim. Pa. Ale nieogarnięty typ. Ej, dlaczego Maldini cały czas biega tam? O, spalony, no. Typie. O, Alan. Oj. Proszę ci. Pyk. Pyk. Vardy też potrafi strzelać. Masz, typie, już możesz strzelić.
Goal for the hosts, number 9, Jamie Vardy.
Widzisz? Tylko że ja chciałem mieć, że już dośrodkuj tym Komanem, naprawdę. Daję ci, jestem dobrym matematykiem. Patrz. No masz, typie. Ja się nie będę ruszał. Ja nie dotykam pada, typie. O, to Mertens. Moi zawodnicy sami grają. O, Komana ma. No, ale tak naprawdę, nie chcę was nudzić typem, który próbuje dośrodkować. Ale przepraszam bardzo, moja obrona się tak rusza. No zobaczcie, moja obrona to jest test obrony tak naprawdę. Masz Roussillon, Coman. Zrobię ci pułapkę offside'ową, ha, ha, ha.
Reina, co ty wyrabiasz? To jest genialny pomysł, robienie mu pułapki offside'owej.
Masz tu całą pułapkę offside'ową.
O, i właśnie wszedł na offside. <laughs> To jest bardzo genialny pomysł.
Proszę, podałem ci do Komana, no. To jest... Odcinek się będzie nazywał Test mojej obrony. Ha! Jakiego pecha ma? Proszę. Ten typ nie potrafi strzelać. XD, ale słaby typ. Robi się dośrodkowanie po ziemi. Wiesz, co to typie jest? Dobra, masz tu Dezai. Typ jest dobry, ja już mu daję tą fory. Bo on pewnie by mnie zmiażdżył 50-0. W środku. Ja mu się będę odsuwał z bramki, dobry pomysł. Pa, widzisz? O, masz typie. O, gramy z... Nic nie robię. Jakby co? Typie, ty się gubisz sam. Masz tu, proszę ci. Pa, ja ci odsuwam bramkarza nawet. To moja obrona sama gra. Masz.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time.
Już dobra, masz ostatnią szansę, rywal. Pa! Trącaj. Reina.
Ja ci spróbuję, rywal, próbuję ci. Pierwszy raz tak w ogóle mi się zdarzyło, żeby rywal mnie o coś prosił. Proszę, graj, graj. Teraz weźmiemy mu pułapkę.
Ha, spalony! Cały czas mu łapie pułapkę.
Jest faul. Dostanie żółtą, dostanie żółtą. Proszę.
Pa, odsuwam mu bramkę, patrzcie, odsuwam mu bramkarza i on tego nie strzeli. Ale śmieszny dribbling. Masz tu. O! Brawo, typie, brawo! Dośrodkowałeś komandę, teraz gramy już normalnie.
Ej, on ma 1,60 m parę.
Right strzelił? O, obiecał. A na typ, no, prawilny typ. No ale tak, naprawdę.
Goal for the host, number 9, Jamie Vardy.
Wolę zwycięstwo, nieważne w jakim typie. O, GG, dzięki.
No widzicie, dostałem GG. Może tego nie zablokuje mi to, ale... Teraz przetestujemy nowy schemat wykonywania rzutów rożnych. Który nam nie wyszedł, bo nie był nowym. Spróbujemy. O jest! No trochę zwycięstwo w słabym tylu, ale warto pomagać ludziom.
Goal for the hosts, number 11, Raheem Sterling.
Right, right. Ej, może rywal zacznie grać. Tu jest dragback i wraca. Może to być nudne, jak biega. To porozmawiamy odnośnie tej serii. Więc jak zostawicie 3 łapki pod tym filmem, to jutro będzie odcinek. Jeżeli zostawicie, później będą 4, 5 i tak dalej. Right? No to wiecie, no. 4, 5, 6, 7 i tak dalej. No i zobaczymy, ile wskoczy tam odcinków. Może to będzie jako seria maraton. Czemu nie? Ciekawe, ile staminy zużył tym Tysonem. Right. Spróbuję strzelić takiego pięknego z daleka, no. Ale to była lewa noga, to...
Oj, jak go podciąłem. Teraz ja czerwoną kartkę chyba dostanę. Nie, żółtą tylko. Może wejdzie Hipestoza. Przynajmniej mam kontekst. Miał być, że Wright jest dobry, ale będzie, że Mat Mat FIFA pomaga, bo pomaga ludziom. Tururururu. O, jak Tyson biega. On jest naprawdę dobry. Jestem ciekawy, czy to if jest, czy zwykły. Myślę, że if, bo zwykłym to bym tak nie biegał dużo. Run. Przecież ty całą staminę nim zużyłeś. O, lecimy Vardy.
The referee has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time.
O, Marcel Desailly. No jest naprawdę chyba kosów. Pyk. Nie, bo typ jest z wyższej ligi chyba. Po prostu. Skoro ma Desailly'ego, który albo go trafił, bo chyba ze słapów nie był. No patrzcie, Mat Mat FIFA pomaga ludziom. Tylko że ten nie mógł się ogarnąć typ trochę. Jeszcze paczuszka będzie, jeszcze paczuszka, jeszcze paczuszka, jeszcze paczuszka. O, już 1800 punktów mam. No, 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 no. Za chwilę by była druga ranga. No i mam paczuszkę, tak? Paczuszkę, paczuszka, paczuszka, paczuszka. O, urodzinowego Bellarabiego zrobiłem po nic. A tak naprawdę to co ja zrobiłem, że ja mam Bellarabiego? A, okej, dobra. Fajnie, zrobiłem dwie paczki. Za to, a może zrobić tego Bellarabiego, ale 4 dni ma tylko. No nie wiem, nie wiem. To jest chyba najtrudniejsze. Mogę to spróbować jakby. No dobra, dobra, dwie paczuszki. Jak trafię kartę urodzinową, to ten typ jest jakiś szczęśliwy, tylko że to są badziewne paczki. W tamtej to będzie pewnie tylko srebrna błyszcząca, ale w tej... No jasne, że już trafiłem ekran dzisiaj, to nie mogę więcej. Eric Bailly. Tu paczka dwóch piłkarzy i... No. Jasnowic.
Alvarez i Hamdallah. A więc na dziś to tyle. Fifacze. Spotkaliśmy typa, któremu musieliśmy pomóc. Do zobaczenia wkrótce. I cześć. Bo chyba tyle mogę powiedzieć. O, FUT 11. Zrobię sobie to, ale poza wizją. Cześć.